Halo, Emecik, przyjedziesz do mnie? Mam ochotę coś poklockować. Żyletko, nie mogę się ruszyć z domu. Mój kot jest chory. Nie mogę opuścić mojego domu. Emecik, ale moich rodziców nie ma w domu. Jestem Żyleta. Cześć, witam was moje fany w kolejnym odcinku na moim kanale i najpiękniejszym zestawie z LEGO Przygody 2, jaki miałem dane mieć. Musicie wiedzieć, mam nadzieję, że oglądaliście bazową recenzję, że zestaw główny dostał ode mnie najwyższą możliwą ocenę, czyli 10 na 10. I głównie też dlatego, że ta konstrukcja jest równie dobra, bo oczywiście brałem pod uwagę całość, czyli to, że mamy tam jeden domek i drugi ten zestawik. Jest to, kochaniency, cały czas zestaw 70831 i mówię, co bardzo fajny, bardzo fajny kierunek, w którym idzie LEGO. Instrukcja do niego jest w osobnej książeczce, więc to jest bardzo fantastyczne. Mi się to jednak bardzo podoba, bo już mi nie podoba się samo rozdzielanie, wiecie, na woreczki i tak dalej, ale fajnie, że zaczęto rozdzielać to też na właśnie osobne katalogi. Musicie wiedzieć, że przede wszystkim to nie jest tak, że my stary domek przebudowaliśmy na nowy. Nie, nie, nie. Stary domek trzeba było całkowicie do zera rozwalić, do ostatniego kloca, no i z niego zbudowałem właściwie ja ten konstrukt. Co ciekawe, bardzo świetne jest wykonanie przez LEGO w ten sposób tej konstrukcji, że zostało nam naprawdę kilka klocków zapasowych. Kilka, naprawdę kilka. To nie jest jak w Creatorsach, że została tam na przykład 1/3 klocków, coś nie. Zostało tych klocków kilka. I to jest fenomenalne. Zacznijmy sobie może w takim razie jednak od omówienia postaci, choć postacie w żaden sposób się oczywiście nie zmieniają. Mamy tutaj Emecika, mamy tutaj Reksika, mamy również Żyletę, natomiast nie będziemy tu specjalnie omawiać, nie będziemy tracić kolejnych minut. Do ich obejrzenia zapraszam Was właśnie do bazowej recenzji, gdzie dokładnie im się przyjrzeliśmy. Jedyną postacią natomiast, która tutaj się nam zmieniła, jest Kicia Rożek, która właśnie mi się jeszcze teraz rozwala, jeszcze tutaj przed wejściem na wideo. Ostatnie chwile ma, gdzie się jeszcze tam sypie. No i tutaj jak widzimy, Kicia Rożek jest w tej bojowej postaci, natomiast no nie chciałbym jej spotkać na pewno, natomiast nie jest ona pozbawiona niestety wad. Po pierwsze, nie rozumiem trochę decyzji, dlaczego zrobiono ją na tym klocuszku, który jakże łatwo, spójrzcie. Nawet specjalnie siły nie włożyłem. Przecież LEGO ma to fajniejsze, ciekawsze rozwiązanie, tu z tym bolcem i tu z tym wtykanym od dołu, które były właśnie w samych figurkach osobnych, tych kolekcjonerskich sprzedawanych. To było świetne rozwiązanie, dzięki czemu główka tak łatwo nie odpadała. Tymczasem tu mówię, no lekko trpniemy i patrzcie, jak ona odpada. No to jest troszkę słabe. Ten sam mankament niestety mam do elementów, bo widzicie, ona tu też ma broń. To samo spójrzcie, lekko Lekko zahaczymy, no właśnie, spada i nie tylko głowa, ale również i to, bo to w żaden sposób nie jest tu przytwierdzone. Natomiast to bezsprzecznie są dwa najsłabsze elementy tej konstrukcji, poza tym kicia jest spoko, o ile stoi na półce, czyli to, co ostatnio najlepiej robi Lego, cały czas zaznaczam, póki stoi na półce jest świetnie, ale gdy zaczniemy się tym bawić, no już trochę niekoniecznie, już znacznie gorzej. Dokładnie ten sam przykład był ze Stalowobrodem, też ostatnio recenzowanym. No, mógłbym się na ten temat długo rozmawiać, rozpowiadać, ale po co? Przejdźmy do tego, co jest najciekawsze, kochanieńcy. Nasz domu stateczek, nasz Rocket Rescue, czyli rakieta ratunkowa, domek ratunkowy właściwie, który po przebudowaniu wygląda tak, jak widzicie. Oczywiście obejrzymy go sobie jeszcze dokładniej, natomiast jeżeli go sobie pojedziemy z boku, spójrzcie, dwa ogromne silniki, dodatkowo one troszkę nam się mogą tu w ten sposób poruszać, ponieważ tutaj jest na tym klocku zrobione w ten sposób. A z drugiej strony jest dokładnie taka sama oczywiście, taki sam silnik, natomiast nie wiem, czemu ten mi się rusza troszkę bardziej niż ten, nie mam pojęcia z jakiego powodu, bo wszystko jest dobrze zbudowane. I z tyłu mamy dodatkowo trzy takie silniki, świetne, moim zdaniem jest to wykończenie tutaj tego daszku, no spójrzcie, przecież to jest normalnie, kurczę, piękne. Tutaj u góry jeszcze dodatkowo taki statecznik mamy przepuszczalnie, jakiś zabawny, no całkiem ciekawe rozwiązanie. Kominu nie zabrakło, mimo wszystko, czyli jakiś spalinowy jakby napęd tutaj mamy. Świetnie, moim zdaniem są te silniki wykończone, wykonane, naprawdę świetna robota. No i tutaj również jakieś stateczniki jeszcze takie mamy dwa gdzieś tam do sterowania tym pojazdem, czyli tutaj dwa takie mniejsze, no i dwa te większe z dużymi płatami. Jeżeli spytacie mnie, na co są te przyciski, one są po to, by wystrzeliwać no właśnie tu ukryte te strzałki. To jest taki minimalny minusik, że gdyby tych strzałek tu nie było, bo ja na przykład ich nie lubię, więc rzadko je umieszczam, to niestety sprężynka by nam latała i w momencie, gdybyśmy się bawili tą zabawką, coś by nam tam latało i przeszkadzało zapewne, więc byłoby to też na pewno słabym motywem. Z przodu tutaj również widzicie domek, jak fajnie, jak misternie wręcz wykończony. Świetna zabawa, plus ten daszek, okienka, ten płotek, no mi to troszkę tak nie do końca pasuje, ale cóż. Tutaj z przodu mamy przypuszczalnie, to są dwa działeczka w ten sposób sterowane. Od spodu już widzicie, że wygląda to w ten sposób. No i pewnie chcecie zajrzeć do domku, bo tam jest ciekawie, ale wam powiem jeszcze w międzyczasie mamy coś innego, ciekawego po drodze. Jeżeli już obejrzeliście domek z zewnątrz, jeszcze jedna moja mikroskopijna wadka jest taka, że <laughs> ten domek jest ciężki generalnie w budowie. Ja go budowałem i gdzieś tak w połowie budowy on mi spadł na ziemię. I potem jak się rozczaskał, naruszyło się tu konstrukcja, praktycznie musiałem go zburzyć do początków budowy, budować od nowa. Nie da się generalnie, wiecie, go odbudować. Tak on wam upadnie gdzieś i coś się tu rozklockuje. Aj, nie życzę, nie życzę. A kochaniency, co ciekawe, co już mówiłem, spójrzcie, mamy tu otwierany dach, on się nam zdejmuje bez problemu i to z dwóch stron. W środku znajdziemy, sami widzicie tutaj te żabki i z jednej, i z drugiej strony, także one fabularnie pewnie jakąś ważną rolę odegrają. No i tutaj mamy elementy, nie wiem, no silnika, jakiegoś tutaj, wiecie, mechaniczne, czyli pewnie coś będzie w filmie, że trzeba będzie wyjść na strych No i tutaj tam odbudować właśnie coś, co się zepsuło. O, widzę, że tu jednego klocuszka nie dałem, kurczę, no to widzicie. Także tutaj dach jest w ten sposób otwierany, dodatkowo możemy coś tu przemycać, niczym wiecie, Han Solo w Gwiezdnych Wojnach. Bardzo fajne, ciekawe rozwiązanie. Ciekawi mnie niesamowicie rola tych żabek tutaj, jaka ona będzie w tym filmie, no bo mówię, było ono też w beczkach podstawowej konstrukcji, gdzie dziwiłem się po co, na co i tak dalej. No i jest też ona tutaj. Dach nam się zamyka bez problemu, on się, widzicie, trzyma na studach, także nie jest tak, że nam w trakcie zabawy będzie gdzieś odpadał. No i teraz cóż, aha, no i cóż, przejdźmy teraz do tego, co interesuje Was najbardziej, czyli do samego środka domku, tak? Tutaj ta się trochę boję, bo mówię, jak zrobimy coś źle, to zaraz nam się może pół domku niestety rozlecieć. Natomiast dach na szczęście zdejmuje się dość łatwo. No tu mi brzydko odpadł. Dach zdejmujemy w ten sposób, no i spójrzcie w środku, jak nam się prezentuje tutaj to wszystko. Zaczniemy sobie może od góry w takim razie. Spójrzcie tutaj na kokpit. O, kokpit to już są dwie dobrze nam znane z wcześniejszych motywów naklejki. Jedno siedzenie fotelowe, drugie nie. No i kurczę, dziwi mnie to trochę, że nie daj drugiego fotela. Natomiast pewnie fabularnie jest to w jakiś sposób uzasadnione. No wiadomo, że on myślał, że poleci sam, nie wiedział, że jego brat się do niego przecież przyłączy, tak? Nie miał o tym bladego pojęcia, że tak się stanie. Szyba oczywiście mimo wszystko się otwiera. Natomiast przejdźmy do drugiej ciekawszej. Aha, to jeszcze nie doczepiłem. Czy wysadziło mi tu coś? Nie, nic się nie stało, dobra. Po dwóch stronach, z jednej tu ma obrazek kici rożek. Ma też kuchenkę, gdzie widzicie jest patelnia już na ruszcie posadzona i coś tam się pewnie smaży już na obiadek. Z drugiej strony, a contrario, dostajemy leżankę, tak? Czyli bo to nie można nazwać łóżkiem, nie można nazwać niczym, wiecie, gdzie można wygodnie się wyspać, ale jakaś leżanka to jest, są też kwiatuszki, więc dba o dom. Tak prezentuje się całkiem ciekawie kokpit, który jest jednak akodą tutaj stylizowany, co jest całkiem fajne. Natomiast jeden z fajniejszych motywów, i uwaga, musicie wiedzieć, są te drzwi. Drzwi, nazwijmy to barek, ja to nazwę barkiem. Co ciekawe, nie jest to w żaden sposób przyklockowane, mianowicie ani tu, ani tu nie jest to przyczepione. Gdybyśmy usunęli te elementy, drzwi by nam po prostu wyjechały do góry, trzymają się one na dole na tym śmiesznym progu. Natomiast co jest w środku, gdy otwieramy? Och, jak słodziutko, prawda? Mamy tu w środku barek z telewizorem. Barek, kochani, jakże jest to polski motyw. Czy barek nie jest stricte polski? To prawda, w polskim barku byłoby tu zupełnie coś innego schowane, a nie obrazy rodzinne, ale oj tam, oj tam, to jest Ameryka, to jest film i to jeszcze family friendly, także niesamowicie ciekawy motyw z tym barkiem. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam. Naprawdę wyśmienity tutaj motyw. Tak wygląda domek od środka, więc też musicie przyznać, że niesamowicie ciekawie, fajnie jest to właśnie Akodą, że on jest tak odwzorowany właśnie niczym właśnie ten dom. Tutaj świetnie jest to zrobione. Jeszcze co ciekawe, on ma podwójne okna, kochaniency, czyli z jednej strony tutaj mamy okna z okiennicami, Z drugiej strony w środku mamy okno kolejne. Widzicie to? Widzicie to? Powinniście to doskonale teraz widzieć, że takie coś dokładnie ma miejsce, czyli mamy drugie okno. Wow, fajnie, podwójna ochrona przed zginięciem w kosmicznej próżni. Świetnie wykonany również jest ten daszek. Tutaj wszystko jest tak misternie, mówię, tu prawie wszystkie klocki wykorzystane. Naprawdę świetna, dla mnie, mówię, 10 na 10 absolutnie konstrukcja, niesamowicie fajna, także jak najbardziej godna przeze mnie polecenia. I teraz musimy sobie nałożyć ten dach, żeby tutaj znowu niczego nie zepsuć. A mówię, to nie jest takie proste, wbrew pozorom bardzo łatwo jest uszkodzić tą konstrukcję. Przy czym nie jest to minus, który by mi tą konstrukcję w jakiś sposób dyskwalifikował. Mimo wszystko liczba plusów jest tutaj przeogromna, aczkolwiek za każdym razem, gdy coś tu muszę mechanicznego zrobić, robię to z lekkim strachem. I chyba mimo wszystko teraz nie docisnę wam tego na wideo, tylko zrobię sobie to prywatnie, by nie <laughs> ryzykować tego, że wam tu na wideo zniszczę wizję tego pięknego zestawu. Właśnie go w ten sposób, że go skrzywdzę tutaj, że mi się rozleci, ale już czuję, że mi się rozleci. A właśnie, już odpadło jedno. Dobra, nie psujmy wam, mówię, tego pięknego obrazu. Dzięki za kolejną wspólną recenzję na moim kanale. Mam nadzieję, że ten maraton Lego Przygody wam się spodobał, bo no niestety raczej dobijamy do końca. Mi się sety już skończyły. Oczywiście jeszcze jakieś będą bonusy, nie tylko w postaci gry na kanale Klocko Grał, innych bonusów też na tym kanale, ale to już nie będą póki co zestawy, dopóki nie dokupię ich więcej. Mam nadzieję, że wam się bardzo podobało. Jeżeli jeszcze mnie nie subkujecie, to oczywiście zróbcie to koniecznie, bo no od stycznia będzie wiele bardzo ciekawych materiałów. Dzięki za kolejny wspólny odcinek. Widzimy się już wkrótce w kolejnych. Do zobaczenia wkrótce. Bye!